Filozofia stoicka, przefiltrowana z głębi czasu, jawi się nam jako element równowagi w chaosie życia. Ta starożytna mądrość uczy nas, jak opanować tajemniczy świat komunikacji niewerbalnej. Zbadamy, w jaki sposób możemy nawiązać głębokie połączenia za pomocą naszych oczu, gestów i postawy. Ponieważ prawdziwa siła nie kryje się w tym, co się mówi, ale w tym, co się czuje. Teraz dołącz do nas w tej podróży po wiedzę o tym, jak zrobić wrażenie bez użycia słów i skorzystaj z okazji, aby zmienić komunikację w swoim życiu, oglądając film do końca. Nie zapomnij zasubskrybować, aby z każdym nowym filmem poszerzać swoją wiedzę o życiu. Część jeden. Postawa i mowa ciała. W komunikacji interpersonalnej dużą rolę odgrywają nie tylko słowa, ale także mowa ciała i postawa. Twoja postawa odzwierciedla twoją pewność siebie i wysyła podświadome komunikaty do drugiej osoby. Kiedy idziesz z ramionami do tyłu i głową uniesioną wysoko, wywierasz silne i pewne wrażenie na ludziach wokół ciebie. Podobnie, trzymanie ramion otwartych i unikanie pozycji zamkniętych sprawi, że będziesz wyglądać bardziej zachęcająco i przyjaźnie. Jeśli chcesz nawiązać relację zaufania z osobą, z którą się komunikujesz, upewnij się, że twoja mowa ciała jest otwarta i szczera. Zwiększa to komfort drugiej osoby i zaufanie do ciebie, wzmacniając w ten sposób siłę twojej komunikacji niewerbalnej. Dlatego staraj się stworzyć pozytywną atmosferę w swoich interakcjach, świadomie posługując się mową ciała. Należy pamiętać, że każdy gest i każda postawa ma znaczenie i jest to jeden z podstawowych elementów komunikacji niewerbalnej. Dlatego nie zapomnij o prawidłowym używaniu mowy ciała podczas wyrażania siebie. Część dwa. Kontakt wzrokowy. Kontakt wzrokowy jest jednym z najpotężniejszych narzędzi komunikacji interpersonalnej. Nawiązanie kontaktu wzrokowego z jakąś osobą wyraża twoje zainteresowanie nią i wagę, jaką przywiązujesz do tego, co mówi. Skuteczny kontakt wzrokowy zapewnia wzajemne zrozumienie i pogłębienie więzi. Aby jednak prawidłowo przeprowadzić tę interakcję, nie należy utrzymywać kontaktu wzrokowego zbyt długo ani go zbyt krótko skracać. Zrównoważony kontakt wzrokowy dodaje drugiej osobie pewności siebie i wzmacnia most komunikacyjny między wami. Zwłaszcza gdy próbujesz nawiązać połączenie bez użycia słów, możesz nawiązać szczerą i szczerą komunikację oczami. Oczy są lustrami, które odzwierciedlają twoje emocje, odgrywają dużą rolę w przekazywaniu pozytywnych emocji, takich jak miłość, szacunek i zrozumienie. Dlatego staraj się przekazać drugiej osobie swoje pozytywne emocje, świadomie wykorzystując kontakt wzrokowy. Pamiętaj, że intymna więź, którą nawiążesz ze swoimi oczami, może być głębsza i skuteczniejsza, niż można opisać słowami. Rozdział trzy. Sztuka słuchania. Kluczem do bycia skutecznym mówcą jest bycie dobrym słuchaczem. Najlepszym sposobem na niewerbalne pokazanie drugiej osobie, że ją cenisz i że ci zależy, jest ćwiczenie aktywnego słuchania. Aktywne słuchanie oznacza nie tylko słuchanie słów drugiej osoby, ale także próbę zrozumienia emocji i intencji leżących u podstaw jej wypowiedzi.
Może to potwierdzać takie zachowania, jak częste kiwanie głową, utrzymywanie kontaktu wzrokowego i okazjonalne używanie słów potwierdzających. Techniki te pokazują, że naprawdę skupiasz się i przejmujesz tym, co mówi druga osoba. W ten sposób powstaje środowisko wzajemnego zaufania, a komunikacja staje się bardziej szczera. Pamiętaj, że słuchanie to czynność wykonywana nie tylko uszami, ale całym sobą. Dlatego komunikując się, staraj się w pełni poczuć uczucia i myśli drugiej osoby, poświęcając całą swoją uwagę drugiej osobie. Jest to jeden z najskuteczniejszych sposobów wywarcia głębokiego wpływu na komunikację niewerbalną. Część cztery. Uśmiech. Uśmiech to jeden z najcieplejszych i najskuteczniejszych sposobów nawiązania kontaktu bez użycia słów. Szczery uśmiech daje drugiej osobie poczucie komfortu i akceptacji. Ludzie uważają uśmiechniętą twarz za bardziej atrakcyjną i godną zaufania, ponieważ uśmiech odzwierciedla i rozprzestrzenia pozytywne emocje. Uśmiech redukuje stres i tworzy wzajemne dobre samopoczucie, co pomaga stworzyć pozytywną atmosferę podczas komunikacji. Wykorzystując siłę uśmiechu w komunikacji, możesz niewerbalnie okazać swoje ciepło i życzliwość. Prostota uśmiechu może służyć jako skuteczny pomost do pokonania barier emocjonalnych, nawet w złożonej sytuacji. Rozdział pięć. Elegancja i harmonia. Elegancki wygląd i harmonijny styl odgrywają dużą rolę w pierwszym wrażeniu. Uwaga, jaką poświęcasz opiece osobistej, odbija się na drugiej osobie i jest oznaką twojego szacunku do samego siebie. Dobrze dobrana odzież i dodatki nie tylko wyrażają twój osobisty styl, ale także sprawiają, że czujesz się bardziej komfortowo w sytuacjach towarzyskich. Elegancka postawa i czysty wygląd wiele o tobie mówią, nawet bez użycia słów. Już w pierwszym kontakcie z drugą osobą elementy te mogą wywołać wrażenie wiarygodności i profesjonalizmu. Elegancja nie ogranicza się wyłącznie do wyglądu, wrażenie robi także subtelność twoich ruchów i uprzejmość wypowiedzi. Rozdział sześć. Energia i aura. Promieniowanie pozytywną energią może zwiększyć twój wpływ w komunikacji niewerbalnej. Twoja energia odzwierciedla twój nastrój i ogólne nastawienie, dlatego też, gdy rozprzestrzeniasz wokół siebie pozytywną energię, ludzie chętnie spędzają z tobą czas. Pozytywna aura przyciąga ludzi wokół ciebie i sprawia, że oni też czują się pozytywnie. Ta energia pojawia się w twoich gestach, postawie i ogólnej obecności. Ta więź energetyczna, którą nawiązujesz z drugą osobą bez użycia słów, pozwala na nawiązanie silnej i skutecznej komunikacji. Nauka zarządzania swoją energią to ważna umiejętność, która zwiększy twój sukces w relacjach międzyludzkich.
Rozdział siedem. Siła dotyku. Dotyk jest jedną z najbardziej podstawowych form komunikacji między ludźmi. Lekki dotyk, wykonany odpowiednio i z szacunkiem, może przekazać emocje, których nie da się wyrazić słowami. Na przykład lekki dotyk czyjegoś ramienia może wywołać poczucie wsparcia i empatii. Aby jednak zmaksymalizować wpływ dotyku, zawsze należy szanować granice osobiste i normy kulturowe. Każdy dotyk, który odbywa się w poczuciu wzajemnej zgody i komfortu, buduje zaufanie i ma głęboki wpływ na komunikację. Prawidłowe wykorzystanie dotyku w komunikacji niewerbalnej wzmacnia więź między wami i pomaga nawiązać bliższą relację emocjonalną. Rozdział osiem. Planowanie. Wyczucie czasu jest jednym z kluczy do sukcesu w komunikacji. Ruch lub wyraz twarzy wykonany w odpowiednim momencie pokazuje Twoje zrozumienie i harmonię z drugą osobą. Na przykład zachowanie spokoju podczas kłótni i uśmiechanie się w odpowiednim momencie może rozładować sytuację i nadać jej pozytywny obrót. Dobre wykorzystanie czasu wzmacnia komunikację między tobą a drugą osobą i zwiększa efekt komunikacji niewerbalnej. Optymalizacja komunikacji poprzez synchronizację zapewnia prawidłowe zrozumienie komunikatu i zapobiega wpadkom komunikacyjnym. Oferuje praktyczne sugestie dotyczące zastosowania tych technik w codziennym życiu. Na przykład podczas spotkania lub wydarzenia towarzyskiego staraj się świadomie stosować postawę, uśmiechanie się i techniki słuchania, o których wspomniałem w poprzednich sekcjach. Dostosuj kontakt wzrokowy i pełne wdzięku ruchy, aby zwiększyć intymność w swojej relacji z drugą osobą. Naucz się także zarządzać własnym stanem emocjonalnym, aby stworzyć pozytywną aurę. Metody te poprawią Twoje umiejętności komunikacji niewerbalnej i pomogą Ci stworzyć silniejsze więzi z ludźmi wokół Ciebie. Każde nowe doświadczenie daje możliwość dalszego rozwijania tych umiejętności, dlatego ćwicz i stale doskonal się przy każdej okazji. Komunikacja niewerbalna umożliwia interakcję poza słowami. Techniki omówione w tym filmie, postawa, kontakt wzrokowy, sztuka słuchania, uśmiech, wdzięk, energia, dotyk i wyczucie czasu, mają ogromny wpływ na nasze relacje. Świadome wykorzystanie tych technik pozwala na tworzenie głębszych i bardziej znaczących połączeń zarówno w życiu biznesowym, jak i prywatnym. Pamiętaj, że skuteczna komunikacja to nie tylko to, co mówisz, ale także to, jak się czujesz. Każdego dnia wysyłamy sygnały niewerbalne do innych ludzi. Sygnały te kształtują ich reakcje na nas i decydują o jakości naszych relacji. Dlatego poprawa umiejętności komunikacji niewerbalnej może pomóc Ci wprowadzić pozytywne zmiany w każdym aspekcie swojego życia. Włączenie tych informacji do swojego życia, ćwiczenie i ciągła praca nad tymi umiejętnościami sprawi, że Twoja komunikacja będzie skuteczniejsza i pozwoli Ci wywrzeć bardziej pozytywny wpływ na swoje otoczenie społeczne. Zaczynając stosować zdobytą wiedzę w życiu codziennym, możesz wzbogacić swoje interakcje z otaczającym Cię światem.
Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny i chcesz więcej treści, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwonek powiadamiający. Każdy nowy film to okazja, aby podzielić się z Tobą dodatkowymi informacjami i wskazówkami. Dołącz do nas w tej podróży, popraw swoje umiejętności komunikacyjne i uczyń swoje życie jeszcze lepszym. Do zobaczenia w kolejnym filmie, trzymajcie się zdrowo.